Proszę pana, coś nie pozwala mi w taki sposób powiedzieć tego, bo chciałbym to powiedzieć nieco inaczej, a jednak to nie jest taka łatwa sprawa i trzeba to wytłumaczyć.
No ale proszę pana, tego nie można tak spłycać. Trzeba by się nad tym zastanowić, co jest lepsze, co jest gorsze, wziąć plus, minusy. To nie jest taka łatwa sytuacja.
Mówić, rozmawiać, gadać, powiedzieć. Dlaczego się dziwisz, że w języku angielskim też są około cztery słowa, które najczęściej występują w odniesieniu właśnie do używania aparatu mowy? A tymi słowami są say, tell, speak and talk. Najłatwiej byłoby powiedzieć, że są one po prostu synonimami, ale nie jest to prawdą. To znaczy czasem są, czasem można je zastępować, czasem różni się w nich konstrukcja, czasem można użyć jednego słowa, żeby opowiedzieć o drugim słowie nieco inaczej, ale najlepiej pokazać to na przykładach. I wiem, że jest takich materiałów tego typu, z tymi czterema słowami, prawdopodobnie trzysta sześćdziesiąt pięć tysięcy w internecie i pewnie każdy ma na to jakiś sposób. Ja natomiast uważam nieskromnie, że mój jest najłatwiejszy do zrozumienia, ponieważ dam Ci tutaj takie proste skojarzenie, dzięki któremu prawdopodobnie już po pierwszym obejrzeniu tego materiału będziesz w stanie odróżnić say, tell, speak and talk. Dlatego nie przedłużając, zacznijmy od słowa say. Słowo say oznacza po prostu mówić, czasem powiedzieć, ale ustalmy, że oznacza ono mówić, używać aparatu mowy, tak ogólnie mówić. Możesz coś sobie mówić, powiedzieć, niekoniecznie mając swojego rozmówcę. Na przykład można by powiedzieć I can say that I don't like sweets, czyli mogę powiedzieć, że nie lubię słodyczy. I to say, zapamiętaj takie say, to jest takie mówienie se, takie mówić se ogólnie, prawda? Mówić say, mówić se. Nie musisz mieć rozmówcy, nie musisz tutaj mieć nikogo, tak naprawdę możesz sobie gadać. Natomiast tell, no tutaj tell to już musisz mieć jakiegoś rozmówcę. To już najlepiej by było mieć kogoś na telefonie, żeby z nim tell, żeby mu coś powiedzieć. Oczywiście pamiętaj, że przy tell zawsze musi być jakaś osoba. Na przykład I will tell you, czyli powiem tobie, albo tell me, czyli powiedz mi. I znów wracając jeszcze do tego say, czyli takie mówić se, tutaj nie musi być osoby, mogę powiedzieć I can say I don't like it. Ale jakbym chciał powiedzieć tobie, I can tell you about my family, czyli mogę ci powiedzieć, opowiedzieć o mojej rodzinie. You can tell me about your family. Widzisz, zawsze tam po tym tell jest osoba. I to jest tak naprawdę kluczowe. Tell, rozmawiamy do kogoś przez telefon, nie sami. Say, możemy sobie tak mówić. Dobra, ale to by było za łatwe. Jeżeli już coś tam znasz angielskiego, uczysz się go minimum trzy godziny, to wiesz, że w angielskim jest coś takiego jak czasowniki, które odmieniają się w czasie przeszłym w sposób regularny i nieregularny. Z regularnym jest dość prosto, ed i tyle. Zazwyczaj. Natomiast nieregularne mają po prostu całkiem inny czas przeszły. W przypadku say mamy słowo said, czyli jeżeli ona coś powiedziała, to she said. Natomiast jeżeli mamy słowo tell, to w czasie przeszłym jest to told, czyli he told me. On mi powiedział, prawda? I znów weźmy to na przykładach. She said she likes me. Ona powiedziała, że mnie lubi. Można powiedzieć she said that she likes me. To nie jest wymagane. She said she likes me. Można by powiedzieć she said something. Ona coś powiedziała, ale nie można by powiedzieć she told something. To znaczy można by powiedzieć, ale jeżeli chcielibyśmy być w stu procentach poprawni, no to to by nie przeszło. Przyszedłby zły nauczyciel, by powiedział Źle. Pała. Jak ty się tam nazywasz? Siadaj. So she said she likes me. Ona powiedziała tak ogólnie, ona se powiedziała, że mnie lubi. She told me that she likes me. Ona mi powiedziała, że mnie lubi. Widzisz? To teraz takie ćwiczenie od razu. Powiedz mi, jak powiedzieć po angielsku, powiedz mi. Tell me. Very good. A powiedz to. Tak, powiedz to ogólnie, coś tam. Powiedz to. Say it. Very good. Say it out loud. Powiedz to na głos. Uh, tell me once again. Powiedz mi jeszcze raz. I jeszcze ostatnie dwa przykłady. You can say whatever you like. Możesz se powiedzieć cokolwiek chcesz. You can say whatever you like. You can tell me whatever you like. Możesz mi powiedzieć cokolwiek chcesz. I to taka mała, subtelna różnica. Pamiętaj, nie zmieni to twojego życia, ale będziesz wiedzieć, że istnieją między tymi dwoma słowami różnice i są one dość zauważalne. Ale co jeszcze z naszymi dwoma słowami speak and talk? To słowo brzmi jak talk. Tutaj nie musisz starać się wypowiadać tego l, to jest wręcz niewskazane. Nie ma talk, talk, talk. No, no, no. Just talk. I to talk jest czarną owcą naszego dzisiejszego spotkania, bo popatrz, wszystkie te słowa, one ładnie odmieniają się w nieregularny sposób w czasie przeszłym. Mamy say, said, tell, told, speak, spoke, spoke, czyli coś w czasie przeszłym. Natomiast talk mamy talked, bo jest to regularny, dlatego taka czarna owca naszego spotkania. I te dwa słowa oznaczają też mówić, rozmawiać. One bardzo często będą synonimami, oczywiście nie zawsze, nie w stu procentach. Czasem podaję przykład kupować i zamawiać. No, w języku polskim nie da się zawsze wymienić tych dwóch słów. Można coś kupić w internecie, można coś zamówić w internecie, ale w sklepie raczej kupujemy niż zamawiamy. Więc podobnie będzie z tymi dwoma słowami, ale naprawdę w wielu sytuacjach będą one wymienne. Jedna taka różnica, którą da się tutaj wyczuć, jest taka, że to speak wydaje się bardziej takie formal, czyli takie właśnie formalne, takie wiesz, bardziej urzędowe. Jeżeli byśmy widzieli te dwa słowa, to speak byłoby raczej pod krawatem, a talk to by było takie w dresie. Gdybyśmy powiedzieli do kogoś talk to me, czyli mów do mnie, mów, potrzebuję rozmowy. Natomiast gdybyśmy powiedzieli speak to me, to wyobrażam sobie taką nauczycielkę, która mówi speak to me. Nie, tak naprawdę tak wymyśliłem teraz ten przykład. Taki bardzo częsty zwrot, który prawdopodobnie znasz tym słowem speak, to do you speak English? Czy mówisz po angielsku? Widzisz, to jest takie formalne pytanie. Do you speak English? No i tu akurat by nie można powiedzieć do you talk English? Można by powiedzieć to talk in English. We talk in English, czyli rozmawiamy w angielskim, po angielsku. Natomiast speak to właśnie mówić angielskim. Do you speak English? Do you speak French? I don't speak Chinese. I jeszcze takie przydatne prepositions, których się często używa z nimi, to to, with and about, czyli mówić do kogoś, mówić czy rozmawiać z kimś i rozmawiać o kimś, czy ewentualnie o czymś. So let's speak about your friend. Porozmawiajmy o twoim przyjacielu. Można by powiedzieć let's talk about your friend. I teraz tak, czy po obejrzeniu tego materiału będziesz już znać wszystkie przykłady z tymi czterema słowami? Czy nigdy nie będziesz mieć wątpliwości, którego słowa użyć w jakiej sytuacji? Jestem przekonany, że Nie. Oczywiście to wymaga czasu, to wymaga przykładów, to wymaga pewnego osłuchania się. Niektóre z tych słów w pewnych zdaniach będą brzmieć dla Ciebie po prostu lepiej niż inne. Czasem nie będziesz wiedzieć dlaczego, czasem nie będziesz znać tych zasad. On coś tam mówił o mówić se, o mówić przez telefon, po prostu będziesz to czuć. I życzę Ci tego jak najszybciej, ponieważ wierzę, że jeżeli będziesz dużo używać angielskiego, będziesz się dużo osłuchiwać, to wtedy będzie się to stawać dla Ciebie naturalne. Natomiast jeżeli potrzebujesz angielskiego jak najszybciej, z różnych przyczyn, bo praca, możesz awansować na wiceprezesa w firmie, albo musisz wyjechać za granicę do swojej amerykańskiej cioci, która już chce przepisać na ciebie wszystkie swoje nieruchomości. Albo na przykład poznajesz życiowego partnera i ta osoba mówi tylko po angielsku. Wtedy rozwiązaniem dla ciebie jak zwykle są Enlinado pięćset zwrotów. Ja tylko przypominam, jest to mój projekt, z którego jestem bardzo dumny, który moim zdaniem jest najlepszym rozwiązaniem dla osób, które chcą się szybko nauczyć komunikować w języku angielskim, nie stawiają za wszelką cenę na gramatykę, tylko chcą takich zdań, takich słów, które będą od razu działać. Uczysz się tego w łatwy sposób, a mam na to techniki, mam na to sposoby, żeby ci to wcisnąć do głowy i po prostu używasz tego i to działa. Dlatego koniecznie przetestuj to rozwiązanie, a jeżeli ten materiał ci się podobał, masz wrażenie, że on jest ok, koniecznie udostępnij ten materiał, dorzuć jakąś łapkę w górę, będzie mi z tego powodu bardzo miło. Pozdrawiam cię serdecznie, cześć. Ja tylko wspominam, jest to, ja tylko wspominam, jest to mój, ja tylko wspominam, jest to mój, ja tylko wspominam.